Cześć, dzień dobry, witam Was ponownie w mojej rozgrywce Stardew Valley i wyłączyłam sobie tutaj muzykę, żeby... Znaczy włączyłam muzykę, bo poprzedni odcinek był taki, że no, było bardzo, że ja gadam, a w zasadzie e, żadnej muzyczki w tle, nic. E, ale ściszyłam sobie tutaj teraz właśnie e, mikrofon od muzyki, nie, dźwięki, dźwięki z gry e, sobie ściszyłam, żeby... Bo słyszałam, że są właśnie za głośno, ale tą muzyczkę chciałam włączyć, tylko czy ona mogłaby się drzeć bardziej? Naprawdę nie rozumiem, dlaczego ta muzyka w tej grze... Nie, nie chciałam nowej gry. O, teraz mi pokazywało tam strzałkę, żebym sobie zrobiła um, ustawienia farmy, o której zapomniałam w poprzednim odcinku. A tak, tak, ta muzyka mnie totalnie wytrąciła z równowagi. Nie wiem, czemu oni zupełnie jej jakoś nie zoptymalizują, żeby była mniej hardkorowa. Tak. O, teraz słychać muzykę. I nie jest jakaś straszna, ale tak ona mnie aż boli w uszy, a co dopiero tutaj na nagraniu. Widzę, że tam się coś rusza, ale mam nadzieję, że tylko właśnie takie bardziej w tle. Dobra. Więc drugi dzień Stardew Valley. Dla mnie to jest ten sam dzień, co był. <laughs> Wróciłam z długiej wycieczki pierwszomajowej po lesie. Zobaczmy, jakie mamy dzisiaj szczęście. A takie średniawe. O, dostaliśmy list. Hello there, just got back from a fishing trip. You should come down to the beach sometime. I've got something for you. Uh, Willy, czyli um, kto? Rybak. Rybak. I ja mam nadzieję, że ta muzyka nie będzie za głośna teraz. E, faktycznie, że ściszyłam ten dźwięk z gry. I on nie będzie was tak kuł w uszy, jak mnie zazwyczaj kuje. A nie chce mi się za bardzo podkładać innej muzyki, więc e, bądźmy, działajmy z tym, co mamy. Pięknie nasze parsnipy podlane. No nie... Ach, ciągle marnuję. Ja bym teraz sobie pozbierała trochę drewna e, tutaj z okolicy, żeby zrobić... Muszę sobie poustawiać inaczej te narzędzia. Żeby zrobić... Co? Kurczę. Um... No, nie pomnę. Skrzynię. Jary, rety, skrzynię. E, ciężko mi się skupić ogólnie. Wycieczka była taka dość intensywna. E, I teraz nie mogę znaleźć tych narzędzi i tak.
Dość intensywnie było na tej wycieczce, więc tak troszeczkę mój mózg już nie funkcjonuje, ale no, czy może być coś bardziej relaksującego niż Stardew Valley właśnie po dniu pełnym wrażeń? <laughs> Pewnie może. Pewnie jak najbardziej może być coś takiego, ale, ale nie narzekajmy. Ta muzyka też mnie rozprasza. Nie, nie za bardzo lubię grać z muzyką jednak w tle. Będę musiała się nad tym zastanowić. Dobra, czy my dzisiaj mamy jakieś plany na to Stardew Valley? Tak, um, w sensie, czy na dzisiejszy dzień jest wtorek, a my nie mamy za bardzo pieniędzy, znaczy ja nie mam. W sumie moglibyśmy iść do lasu po prostu pozwiedzać i jeszcze witać się dalej z mieszkańcami. Pójdziemy, to znaczy ja pójdę pewnie do tego rybaka. A mój komputer dalej wyje z nieznanych przyczyn i dalej pewnie będzie szumić tutaj mi w mikrofonie. Zauważyłam też z poprzedniego nagrania, że bardzo słychać, jak ja wciskam guziki i niestety nie wiem, co z tym zrobić. A tym bardziej, że wszystkie klawiatury są jakby nastawione na to, żeby jednak wydawać dźwięki, żeby było je słychać. I tak, no, no nie bardzo jest co z tym zrobić. Czy ja już mam na skrzynkę? Mam na skrzynkę, ale mogłabym mieć na trochę więcej skrzynek niż jedną. Energia mi strasznie spada. Jeju, ja zapomniałam, że tak energia tutaj leci. No dobra, to tyle. To ja już więcej tego drewna nie zbieram. Bo nie dojdziemy do tego rybaka. A jeszcze raz przez przypadek mi się coś zamachnie. E, tak po prostu w powietrzu. O, tej, tego czegoś nie było wcześniej. Mogę zrobić dwie. O, to zrobimy sobie dwie skrzynki. <coughs> Przepraszam najmocniej za dodatkowe dźwięki w ambiencie. Hmm. I teraz jakby czuję, że się zakrztusiłam, więc <coughs> bardzo przepraszam. I tak to sobie tutaj zostawimy. Nie potrzebujemy tych rzeczy. W sumie, nie, to potrzebujemy zawsze. Nie wiem, zabieram wszystko tam, nie będę się bawić. Nie wiadomo, co mi przyjdzie do głowy w tym lesie. A w poprzedniej rozgrywce mojej zawsze nosiłam ze sobą wszystkie narzędzia i jakoś e, pff, nie żałowałam za bardzo. Jest i las. Tutaj tego drzewa na pewno nie było. I ciekawe, czy coś... O, tu jest jakaś rączka. No i co? No klikam. No ha halo? To coś będzie. Ale super, ale super. Ale jestem podjarana nowościami. Ha!
W sumie chciałam już grać w Stardew Valley pierwszego dnia, jak wyszła ta nowa aktualizacja. Nowa aktualizacja, no po prostu ta duża aktualizacja. Ale no, tak jak mówiłam, grałam na Game Passie i tamtej aktualizacji nie było. E, zamknięty, ale ktoś tam siedzi. I tak trochę się rozczarowałam, ale z drugiej strony, no tak, można było zrobić sobie przerwę od Stardew Valley. I teraz wracam z taką totalnie nową energią. O, bardzo przyjemnie, bardzo. Tylko tak tutaj puściutko, proszę, domek z kapeluszami niezamieszkany. Tutaj brudno. Tutaj jakie piękne kaskady. O, poświęćmy chwilę na docenienie nowych elementów gry. I lecimy dalej. Widzę, że tutaj za bardzo nic się nie pojawia. Tam opuściłam tego kwiatka specjalnie, bo myślałam, że ja tam wrócę, ale chyba coś za bardzo nie ma tutaj jak dookoła. Aż do tam, raczej tam nie, nie zahaczę. O, mam jakiś level up. Nice. Mhm, mhm. Poklikam wszystko. Na się... Mówiłam w poprzednim odcinku, że nie będę wszystkiego klikać, bo już wszystko wiadomo, wiadomo gdzie, co, jak, no to idziemy po prostu prosto do celu. Celem było wtedy po prostu przywitać się z jak największą ilością osób. Aha, teraz proszę bardzo, klikam wszystko. O, jest osobka, osobka, osóbka. Hello, neighbor. A, o, już mnie podrywa, kurczę, szybko. <laughs> Czy to coś znaczy, że oboje, obie, obie, obie mieszkamy e, poza miastem? No, no, może coś znaczy. Mamy coś wspólnego na pewno w związku z tym. Czy ja tu mogę wejść? Dzień dobry. <gasps> Ale jakoś tak wszystko bardziej wyraźne jest? Czy co? Te, tego chyba nie było, tych kwiatków. Czemu to jest tak pusto? Yy, jaki syfol. Ładnie, ładnie. Jakieś takie wyraźniejsze tekstury mi się wydają, nie wiem. Pusto tam. Idziemy dalej. Pozbieram sobie śmietniczki, jak nikt nie widzi. Proszę nie patrzeć. Halo, halo, człowieczku. Człowieczku. Wiem, jesteś sam, pamiętam cię. Tak, wiem. Ale tak, tak cię wołam. O! Już tylko tyle, jedną rzecz miałeś mi do powiedzenia? Nikt nie patrzy?
Nikt nie patrzy? Nikt nie patrzy. Nikt nie patrzy? Ja chcę kapelusz z pokrywki od śmietnika. No czemu nie? O, fitness. A masz coś jeszcze do powiedzenia? A, pff, super, powtarzasz się, proszę pana. A, kupimy w ogóle jakieś nasiona? Nie, bo będzie za dużo podlewania, ale z drugiej strony tak głupio tak tylko mieć te piętnaście e, parsnipów i potem co? O, weźmy sobie może tak z... Dobrze byłoby z dziewięć wziąć. A drogie to wszystko. O, ziemniaczki weźmiemy. Ziemniaczki są trochę tańsze. To weźmiemy dziewięć ziemniaczków. I kwiatki to tulipany są dość tanie. Mhm, tak, tak, to na pewno. Co? A to, to się dostanie z tymi e, nietoperzami. Chyba. Można suszyć grzyby. Hmm, ciekawe. Będziemy na to zbierać ogólnie. Chociaż nie, bo to jest tylko wallpaper i, i podłogi, więc bez sensu. O, dobra, nieważne. Pomyślimy o tym później. Natomiast teraz może weźmiemy sobie ze trzy tulipany. O, dobra, bo dobra, dobra, bo już, już tak, już tak coraz mniej tych pieniędzy. A trzeba by zacząć też odkładać na plecaczek. Dzień dobry, będę przeszkadzać. Okej. O, przywitała się ze mną miło. Okej, okej. <laughs> Ojej, bez przesady. No, nie wiem. Nie, jeszcze nawet połowy chyba. No dobra, trochę więcej niż połowę. Kotek do mnie przyszedł mój. Przywitam się, dzień dobry. Będzie, muszę zrobić miejsce na biurku, bo będzie pewnie chciał tutaj wskoczyć do mnie, więc poczekajcie chwilę. A, tylko nie chcę sobie zasłaniać całego monitora rzeczami, które tu mam, wiecie, dwanaście kubków, dobra, tylko dwa kubki. I jeden shaker. Zapraszam. Wskakujesz tu? Co masz takie duże oczy? To jeszcze się udało. I get to the beach. Before five. <gasps> Ojej, ojej, to trzeba szybko. No i wskoczył mój kotek na biurko. Teraz będzie się pewnie mościł tutaj. Tam nie wchodź, tam nie wolno. Tam nie ma miejsca dla koteczka. Szybko idziemy do, na, na, na beacha. Roluś! Roluś, co ty kombinujesz? Hej! No, mościj się tu. No właśnie.
It's a pleasure to meet you too. Maybe not so... O, już zdążyliśmy. Jej, to znaczy ja zdążyłam. O, jeszcze mogę pogłaskać mojego koteczka. Nie nagrywam tego tutaj live'a, więc nie widzicie, ale o, jest taki zadowolony, że go głaskam. Jest taki też puchaty, fajny. <laughs> Nie ma to jak rajcować się swoim własnym kotem. Ahoy there, miss. Okay. Heard there was a newcomer in town. Good to finally meet ya. Okay. Wyglądał na bardzo zmęczonego, jak tam stał. Ah, I'm still trying to unwind from a month off, out on the salty seas. W ogóle taki sympatyczny, jak tak się, tak się uśmiecha z zamkniętymi oczami. It was a big haul. I sold a lot of good fish. Good for you. New rod. <laughs> Aha, i dostanę tą starą. No tak, no bardzo fajnie. No, ale przynajmniej taka, wiecie, mm, wysłużona, ale od dobrego y, tego wędkarza, więc powinna dobrze łapać ryby. Dobra, już kończę głaskać kota. Biorę się jedną rękę na myszkę, drugą rękę na klawiaturę i jeszcze nie gramy. It smells, it sells. <laughs> Okej. Idziemy, a możemy tu wejść? Ja nie... Po, po co ty łowisz? Chciałam z nim pogadać, tak o, tak jak... Ahoy there. Young folk. Coś jeszcze? Nie. Dobrze. I co? I trzeba teraz będzie łowić? Już tak wcześnie ja nie znoszę łowienia w, ry- w, gier, w gierach. Ryb w grach nie znoszę, nie znoszę, nie znoszę. No ale dobra, spróbujmy. Ach, jeszcze ta minigierka. No, dobra. Lecimy. Złowimy, nie wiem, jedną rybkę. A nie, bo... Czekajcie, a na tej wędce powinnam łowić, czy kupić od niego tą taką... To ma takie małe, tą... Um, jak ona się nazywa? Um, exercise rod, czy coś takiego? Practicing rod? Training rod, o. Ale złowiłam. <gasps> Złowiłam rybkę.
Myślałam, że na takim małym pasku to mi się nigdy nie uda. Mm. Ale to jest nudne i ogólnie jak zżera energię, rety. Bez jaj. Zwłaszcza moją prawdziwą. Gdzie, gdzie ty, rybo, płyniesz? Stój! Stój! Jak ja mam cię złapać na takie małe główienko? Nie, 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 nie. No daj się złapać. Czego skaczesz? Mm, udało się. Ej, to to samo. Dobra, bo już tak nie mam miejsca w sumie w ekwipunku. O, to jest do zbierania. Oj, są robaczki. A jeszcze miałam coś zasadzić. A może zjem sobie horseradisha. Coś daje więcej energii? Tego złotego spring oniona zjem. To, to będę miała energię, żeby zasadzić te ziemniaki i te tulipany. Uff. Dużo roboty na tej farmie, naprawdę. Ile ludzi poznałam? O, rety. Tylko dwoje więcej. Dobra, to... A może mam coś innego? Nie, tu jest pusto. Nie mam nic innego do jedzenia za bardzo, więc... E, nie wiem, chyba to po prostu sprzedam. To zostawię na prezent. A to może tylko dwa. W sumie nie potrzeba aż tyle więcej. A resztę sprzedam, a to zjem. Rybkę też na razie sprzedam. A rybkę mogę zjeść surową? Mogę, ale za dużo mi to nie da. Szamaj. No, to za dużo mi energii nie dało, więc zjemy sobie dwie rzeczy. Zwłaszcza, że jest dopiero szósta pięćdziesiąt, czyli dość wcześnie. Mm. Nadal za dużo energii mi to nie dało. Ale może się uda posadzić, czyli tak. Um, raz, dwa. Ojej, ojej. Ciasno na tej farmie. E, no to tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Coś głupio to robię. Dobra, nieważne. Jakoś, jako, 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 jakoś to ogarnę. Hop, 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 hop. No, coś, coś w ogóle źle pomyślałam <laughs> z tymi rzeczami. Już się ciemno robi. Rety. Zupełnie nie jak w prawdziwym życiu w tym momencie. Okej, i jeszcze przydałoby się to wszystko podlać, co nie? Czy ja dam radę to podlać? Mam nadzieję, że tak.
A jeszcze, ja już wie, znam Clinta i ten i on... A nie, bo było zamknięte, jak poszłam do niego. Dobra. To to sprzedamy, to, to i to. Kamienie sobie zostawimy jako budulec. Okej. To na razie też zostawimy, bo za bardzo nie będzie potrzebne. Okej. Dobra. A co, to już koniec będzie dnia mojego? Tak głupio trochę tak wcześniej spać. Hmm. No ale cóż, a ja chciałam tylko jeden dzień na jeden odcineczek. No cóż, no to już poszło. Poszło. Hmm. Hmm. A ja nawet nie wiem, jak, czyje są urodziny teraz, bo ja nie mam kalendarza w domu. U kogo się kupowało kalendarz? U Robin. O ja, ja jeszcze pójdę szyb-, szybko sprawdzić, czy nie ma jakichś ciekawych urodzin w najbliższym czasie. Chciałam sobie to przestawić. Staram się, chyba nie muszę tego nosić ze sobą, bo w razie czego... O, mogę sobie zabrać tego kwiatka. A, a foraging chyba nie zabiera energii. A, bo jak i tak mi jakaś trawa będzie przeszkadzać czy coś, to mogę sobie w każdej chwili to na przykład, nie wiem, siekierą zbić. Dobra, Louis ma w niedzielę urodziny. Dobra, to jeszcze mamy trochę czasu. A co on lubi? Co on lubi? Ja to mam otwartą listę, co on lubi. Louis, Louis, Louis. W sensie, co ludzie lubią w grze, ci N P C. I Louis lubi... Ojeju. Rzeczy, których ja nie mam szans, jak mu zrobić. Jakieś dania z kuchni, czerwoną paprykę, zieloną herbatę, kokosa, jagodę, no nie. Ale dafodila, dafodil jest neutralny, no to idealnie to damy mu dafodila, po prostu trudno. Będzie musiał jakoś przeżyć. Ale na urodziny to się na pewno ucieszy. Możemy jeszcze odwiedzić salon po zmierzchu. Dzień dobry. O, i przywitamy się z wszystkimi, też z Clintem. Okej, upgrade. Nie pamiętam, chyba pięć tysięcy kosztuje upgrade? Czy dwa tysiące? Z tym dziadem to w ogóle nie mogę z tego, że z nim trzeba gadać, bo on jest taki wkurzający przez większość czasu. Nadal nie wiem, co tu jest. Podobno trzeba jajko zanieść. Ciekawe. Sprawdzimy kiedyś.
No, dzień dobry. Dobra. Pogadamy też z wszystkimi, żeby się cieszyli, że z nimi rozmawiamy. Coś, coś, coś masz jeszcze do powiedzenia? Nie. A ty? Aha. A ty? A ty się powtarzasz już? Ty już się naopowiadałeś. Dobra. No to mamy już przywitanych troszkę więcej ludzi. Z tym dziadem to w ogóle nie wiem, czemu ja muszę z nim rozmawiać. Nie lubię jego story line'a i nie lubię tego dziada wstrętnego. Jest strasznie kopurowaty i niefajny. Już naprawdę ten starszy pan, ten nie pamiętam jak on się nazywa. Jak on się nazywa? Ja już go znam. On się nazywa George. On jest nawet gburowaty, ale kurde, on jest stary i jakoś, wiadomo, no ciężko jeździ na wózku. Trudno mu, żeby mu było, w sensie, żeby mu to trzymać jako urazę. Hmm, a już mam dwa, dobra, ale to sobie sprzedam tego kwiatka. A ten to po prostu jest nie do przeżycia. I cały czas, chyba do czwartego serduszka nawet jest taki... Nie znoszę dziada. Jaka będzie jutro pogoda? Nie fortune teller. Źle kliknęłam, czekaj. Tomorrow is rain. O, szkoda. A nie, jak, moment, przecież ja nie mam jeszcze żadnej tej, żadnego metalu, miedzi, żeby sobie upgrade'ować konewkę. Co ja sobie myślę? O, zapalimy światełko. I idę spać. Dobra. O, właśnie. Co umiem zrobić? Okej. Więcej nasion zrzucają te drzewa. Umiem już wild seedsy i field snacka. Dobra, fajnie. I zarobiłam troszkę. Okej, to dziękuję bardzo za towarzystwo w tym drugim dniu w Stardew Valley. Deszczyk pada, jak przyjemnie. I żegnam się z wami w takim razie. Do zobaczenia. Pa, pa!